Dobra, słuchajcie, widzowie, bo dzisiaj rozwalimy pewien mit. Pokemony to bajka dla dzieci. Serio? Serio? To teraz usiądźcie wygodnie, bo zrobimy małe porównanie i wejdziemy głębiej niż Pokédex w opisach niektórych stworzeń. Po pierwsze, anime versus manga. Anime jest słodziutkie, kolorowe, pełne przyjaźni, uśmiechów i Pikachu, który daje ci elektrycznego całusa, zamiast cię usmażyć. A manga? Manga mówi: trzymaj moje pokebale. W mandze Pokemony są brutalne. I mówię brutalne. Nie jakieś tam pyknięcia i błyski. Tu masz sceny, gdzie Arbok zostaje przecięty w pół, jakby ktoś robił sushi live. Tu masz śmierć, ból, walki na śmierć i życie. Niektóre Pokemony są dosłownie opisywane jako bestie, które rozrywają ciała. Anime. Pikachu, użyj tackle. Manga. Pikachu, zdemoluj mu twarz i wyślij do kostnicy. Po drugie, trenerzy. W anime wszyscy są mili, pomocni i mają serduszka w oczach. Ash przez dwadzieścia lat ma dziesięć lat i jedyne, co łamie, to zasady logiki. A w mandze? Trenerzy są bardziej jak wojownicy, komandosi, ludzie, którzy wiedzą, że jeśli popełnią błąd, ich własny Pokémon może ich nie tylko zawieść, ale i zjeść. Zero taryfy ulgowej. Po trzecie, fabuła. Anime. Podróż, przygoda, przyjaźń, tęcza, piknik, nowy region, kolejny turniej, Ash wygrywa raz na trzydzieści lat. Manga. Spiski, sekty, porwania, śmierć, eksperymenty na Pokemonach, mroczne wątki, które sprawiają, że myślisz, czemu to nie jest ekranizowane. Podsumowując, anime Pokemony to przyjemna bajeczka do śniadania. Manga Pokemony to survival horror z potworkami, które wbijają ci nóż w plecy, zanim zdążysz powiedzieć Pika Pi. Więc następnym razem, kiedy ktoś powie, że Pokemony są dla dzieci, pokaż mu mangę. I zobacz, jak zmienia kolor twarzy szybciej niż Charizard, kiedy ktoś mówi, że jest smokiem.